Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko, otwieranie na ekranie i kolejna przesyłka, tym razem z księgarni. I tutaj chciałbym w tym przypadku pokazać Państwu jedną książkę, a nie jest w tej paczce tylko jedna książka. No, może pokażę jeszcze drugą, uzupełniam trochę zbiory biblioteczne, a tę drugą książkę chciałem już dawno, dawno temu nabyć. I nie jest tak, jak myślałem, czyli nie wystarczyło. O, pociągnąłem za zły pasek. Dobrze, nożyczki nie były potrzebne. I proszę Państwa, cóż my tu mamy? Dobrze, dwie książki. Zacznę od tej książki mniej ważnej. Znaczy, ona jest ważna, ale nie jest to nowość. Więc książka Stanisława Cata-Mackiewicza. Coś język mi się plącze dzisiaj. Może dlatego, że zimno jest na dworze, a ja lubię, jak jest zimno, lubię, jak jest śnieg. Książka Stanisława Cata-Mackiewicza, Dostojewski. Książka, którą już dawno, dawno temu chciałem nabyć. I może przeczytam fragment, myślę, że to jest ze wstępu profesora Janusza Dobieszewskiego. Dostojewski Mackiewicza pokazuje i zaświadcza, że pisarstwo Dostojewskiego nie jest żadnym pakowaniem w symbole, żadnym szyfrowaniem, za którym kryłoby się jednoznaczne, rozstrzygające i kojące rozwiązanie. Pisarstwo Dostojewskiego jest pisarstwem wprost, jest szczytem realizmu, nie potrzebującym posiłkowania się żadnym dodatkowym komplikowaniem swej treści, gdyż ona sama jest wystarczająco, bo nieskończenie skomplikowana. Dostojewski dotyka samej rzeczywistości, rzeczywistości osoby i rzeczywistości tej nie imituje w żadnej symbolice. Książka Stanisława Cata-Mackiewicza o Dostojewskim, bo coś wzięło mnie na Dostojewskiego, a widzę pewne niepokojące rzeczy, które dzieją się w polskiej rzeczywistości i które między innymi nasunęły mi skojarzenie z biesami Dostojewskiego. Może jeszcze fragmencik też z okładki z kolei tekstu samego autora, czyli Cata Mackiewicza. Studiowanie życiorysu Dostojewskiego dlatego tak jest pasjonujące, że w tym życiorysie wciąż spotykamy ludzi z klimatu i atmosfery Dostojewszczyzny. Wciąż spotykamy ludzi stojących jedną nogą w domu wariatów, fantastów, dziwaków, awanturników. Taki już jest powieści Dostojewskiego geniusz miejsca i geniusz czasów, owej Rosji z czasów niewoli chłopów i uwalniania tych chłopów z czasów autokraty Mikołaja I i cesarza rewolucjonisty Aleksandra II. I to nie jest może nowość, ale teraz chwila napięcia była i nowość. Ładnie, ładnie wydana. Wprawdzie widziałem okładkę już, ale ciekawie. Proszę Państwa, nowość wydawnictwa M i chyba we współpracy z Instytutem Literatury. Powieść autora, którego co jakiś czas prezentuję, mówiąc krótko, czy też w BookTube, poety. Powieść Jana Polkowskiego, proszę Państwa. Ostatnia miłość. Jan Polkowski popełnił kolejną powieść, jak widać dość obszerną i jak możemy się spodziewać, napisaną wspaniałym językiem polskim. I jest to druga powieść tego poety, tego autora, po śladach krwi. Pamiętam, że Jan Polkowski zapowiadał, że pisze, że taka powieść jest w planach, czy że pisze taką powieść i że ta powieść jest przygotowywana, ale upłynęło trochę czasu i nic, nic, a ukazały się kolejne tomiki wierszy, ukazał się niewielki zbiorek opowiadań, który zresztą prezentowałem, mówiąc krótko, i oto mamy wreszcie powieść. Ładna okładka, bardzo ładna okładka, mi się podoba. Proszę, pierwsza strona okładki, ostatnia, więc może pokażmy tak. Też bardzo, bardzo ładna okładka. I teraz przeczytajmy, co my tutaj mamy, proszę Państwa. Prokurator Piotr Chmielewski przeszedł na emeryturę. W jego życiu pojawia się jednak niespodziewanie niezwyczajna kobieta, która prosi go o zbadanie zaginięcia jej ukochanego brata. W ten sposób rozpoczyna się pełne zagadek, mylnych tropów i nieprzewidzianych zwrotów śledztwo, a zarazem trudna znajomość starzejącego się mężczyzny i zagadkowej kobiety. Wokół tej osnowy autor utkał powieść, w której umiejętnie łączy piękny język, to co już powiedziałem, wątki kryminalne i miłosne z głęboką analizą absurdów i zagrożeń w życiu społecznym XXI wieku.
Spotkania i rozmowy z licznymi świadkami stają się pretekstem do ukazania zróżnicowanej gamy ludzkich postaw i światopoglądów. Powieść jest jednocześnie poetycka i sensacyjna, pełna emocji i zdystansowanej ironii, zaś zakończenie fabuły zaskoczy najbardziej dociekliwych czytelników. Bardzo się z tej powieści cieszę. Mam nadzieję, że będzie ona równie dobra, a może lepsza, nie wiem, jak pierwsza powieść Jana Polkowskiego, czyli Ślady krwi. Tamta powieść została w jakiś sposób niedoceniona. Moim zdaniem była ona znakomita, moim skromnym zdaniem, a tutaj szykuje się, jak widać, jakaś powieść z wątkiem kryminalnym, miłosnym. I bardzo się cieszę. Jana Polkowskiego warto czytać, Jana Polkowskiego warto słuchać, nawet jeśli się z pewnymi rzeczami ktoś nie zgadza, bo to jest autentycznie poeta osobny, poeta, który nie idzie z tłumem. Wydawałoby się, że każdy poeta taki jest, ale jednak nie każdy i nie każdy polski pisarz. Mam wrażenie, że część polskich pisarzy niestety się kupuje. A Jan Polkowski, tak sądzę, nie jest na sprzedaż. Nie da się kupić. Jest to autor, który, nie chcę używać zwrotu niepokorny, bo niepokorny to jest jak gdyby przeciwieństwo właśnie pokory. A myślę, że Jan Polkowski ma sporo pokory wobec rzeczywistości, ale też stawia niewygodne pytania i nie patrzy tak na świat, na też Polskę, jak większość pozostałych intelektualistów. Warto czytać jego poezję i mam nadzieję, że też warto przeczytać jego najnowszą powieść. Z pewnością to zrobię i nie omieszkam Państwa poinformować o swoich wrażeniach. Jak zawsze proszę Państwa o polubienia, subskrypcję, udostępnianie linków. Zwłaszcza subskrypcję, dlatego że tych subskrybentów jest w dalszym ciągu niewiele. Mam różne plany co do tego kanału, ale jeśli liczba tych subskrybentów się nie zwiększy, to uznam, że ten kanał jest zbędny i jeśli będę coś zamieszczał, to będę zamieszczał w większych odstępach czasowych, być może co miesiąc, dlatego że to kosztuje mój czas, poświęcam na to wolne chwile, I niestety muszę też zarabiać, więc żeby ten kanał mógł funkcjonować i mógł prezentować książki na różne sposoby, a trochę mam różnych pomysłów, to musi mieć więcej subskrybentów. Przypominam też jednocześnie, że jest cykl na tym kanale niepoświęcony książkom, który nazywa się Z okien Ciemnogrodu i niedawno ukazał się kolejny odcinek z tego cyklu, w którym mówię o tym, jak to Zjednoczona Prawica wchodzi Arkadiuszowi Jakubikowi, polskiemu aktorowi, do łóżka rzekomo. A przynajmniej wchodziła, bo teraz aktor się cieszy, że mamy nową Polskę. Czy jest się z czego cieszyć, to jest osobne zagadnienie. Więc bardzo, bardzo proszę o te nowe subskrypcje, o udostępnianie, a także o uwagi, jeśli coś jest źle robione, jeśli coś można by było poprawić. Oczywiście będę starał się to poprawić w miarę moich możliwości i funduszy. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem.